Siemaneczko wszystkim, tu BunnyKarli i witam was w ostatnim odcinku z wyzwania 7 grzechów głównych. Pokolenie pierwsze, romantyczka, tak jest. Dzisiaj się żegnamy z Sabriną Rixton i jej rodzinką, ponieważ ja zdecydowałam się nie kontynuować tego wyzwania. A dlaczego? Ponieważ drugie pokolenie, czyli Żarłok, no nie bardzo mi się podoba i ogólnie nie myślałam, że się nie wkręcę w to, że tak powiem, wyzwanie, jakbym chciała. Oczywiście to pierwsze pokolenie było pełno różnych crazy rzeczy, na przykład romanse z różnymi simami, tak? Dzieci i mogłam wreszcie przejść całą fabułę Strangerville, więc były tutaj jakieś pozytywy, tak?
Nurchel Karenzi?
Bardzo podobają mi się dzieci, które, że tak powiem, weszły. <laughs> Ja wiem, że to źle brzmi, ale tak. I wszystkie one są z simami z gry. Trochę owszem przerobionych, tylko skiny i w ogóle fryzury, ale tak to wszyscy są z gier.
Debo Manza Zimonis Era.
Dzisiaj ostatni odcineczek, gdzie będzie Sabrina musiała dostać awans na ostatni level w pracy.
Adu Stigma. Washa Sabris. Bobsini, Nabora, Shazzle?
Czyli będzie crazy mad naukowcem i to jest właśnie nasz plan, mój plan, tak jest. Czy ona ma dzisiaj urodziny, bo chciałabym bardzo też zobaczyć. Ximena nie, nie ma urodzin, ale dobra, niech będzie. Myślę, że wam pokażę potem, jak będą się prezentowali wszyscy w dorosłym wydaniu. Mam pewien plan, bo jak zauważyliście czy nie, mówiłam, że chcę zacząć jedno z dwóch wyzwań. I pomyślałam sobie też, czy by nie wykorzystać właśnie tych simów niektórych, bo na przykład Sierra bardzo mi się podoba, ale musiałabym jej zmienić imię i wygląd i w ogóle ona ma taki... Bardzo mi się podoba, jak wygląda. Także zobaczymy jeszcze. Na pewno się nie będziemy, że tak powiem, z nimi kompletnie żegnać. To już mogę wam na wstępie powiedzieć. Co jeszcze? Czekaj, Noah, tak? Noah. Boże, ty ciągle chcesz z kimś gadać. Nie dostałeś żadnej tej...
Żadnych listów z uniwerku? Ja nie wiem. Nie wiem, co tu się dzieje w ogóle. No, ale okej, niech będzie. Dobra. O nie! Zamieniałaś się w wilkołaka! O Boże, Boże, jak ty wyglądasz? <laughs> Masz ten, to samo, tylko że <laughs> w szpilkach. Dobra, ja tu mam coś dla ciebie, żebyś się... A nie, nie mogę. O kurde, to może idź sobie pobiegaj. Dobra, czy możesz to skontrolować jakoś? Chyba nie. Nie, chyba nie. A nie możesz, brawo! Wow, udało ci się, Esmi. Brawo. Tak jest, dobra. Pograj sobie w grę. Ty miałaś iść siku. I też się pobaw może. W ogóle to jest wcześnie, trzecia. Dobra, i dzisiaj jest poniedziałek, więc idą wszyscy do szkoły. A ty, Sabrina, idź się może prześpij w ogóle, albo zjedz sobie coś. Tak jest. Boże, te liście, bo ja mam podmiankę. I kurczę. <laughs> Dziwnie to wygląda. Ej, ja chcę to wziąć. Oh my god. Śmiesznie to wygląda, bo potrzebne mi były do pewnego tego. Ja nie mogę tego wziąć, ja nie mogę. Dobra. Dobra, mogę. Okej. Zobaczymy, jak to będzie. Pyk. No niestety Tewina z nami nie ma. No bo się dowiedział, że Sabrina znowu poszła na swoje i powstała, że tak powiem, Wiktoria. On już miał dość. Zresztą ona nie jest kosmitką! Nie jest kosmitką, tak mi jest przykro i w ogóle, no ale dobra. Niech będzie. Ale ma mamę kosmitkę, więc wiecie, tak? Tak, chyba tak. O, tak, która ma męża. <laughs> No dobra. Dobra, idź spać. W ogóle to ją na ostatni odcinek porwali kosmici, nie? Po raz trzeci w tej rozgrywce. Masakra, nie? Masakra, Boże, te liście śmiesznie wyglądają. Ale mają swój urok, tylko że nie w tej rozgrywce. Dobra, lecimy. Jesteśmy w pracy po raz ostatni w tym wyzwaniu. Zobaczymy, jak nam pójdzie. A co to jest? Nie, ja nie wiem, co to jest. End. Boże, dzisiaj jest dzień rabatu. Co my musimy? Musimy Oh my god. Musimy zrobić kosiarza serum. No dobra. Ja cię tu teleportuję, moja droga, bo tu jest dosyć Długi challenge, że tak powiem. Długo się idzie tu. Dobra, gdzie ja mogę to wszystko robić? Chyba tu. Tak, to jest... No zobaczmy, czy możemy tego kosiarza. Które to jest? Tylko że ja nie wiem. A tu An Alien Crystal. Nie mamy kwiata śmierci. Chyba że ja o czymś nie wiem. Ajajaj. Dobra, zobaczmy. Czy to jest to? Nie. Kurczę. A ja nie mam żadnego kwiata? Nie, nie mam, bo tam mi nie pokazywało, co nie? No dobra. Dajmy... O, siema! Siema, Lilith. A nie, to jest Angela. Może my mamy z nią jakąś romantyczną relację, ale... A, nic tu nie mam. Dobra, idź poeksperymentuj, Angela. Spark Drive.
Yanabi!
Nie wiem, czy my to mamy. Mamy Ghost.
Dabishi Slekum?
Chyba musimy zrobić jakiś ten kolejny. No ale dobra, zobaczmy. O, tu jest, dobra. Myślałam, że jest tylko jeden. Nie! Zajęłaś, no. Nie, dobra, mamy. To musimy komuś... Czy my mamy tylko jeden? Chyba tylko jeden jest. Strasznie gorąco. No nie, no wszyscy nam zajęli. Dobra, idź sobie stąd. Just go away. My musimy tutaj... Synteza. I które to było? Spark. No dobra, zobaczymy, co nam wyjdzie. Lecimy, musimy dostać ten awans. Boże, jak nie dostaniemy, no to będzie taka trochę lipa. Dobra, mamy to. Gdzie to jest? Tu. Dobra, ja nie wiem. Czy to jest, że jej dodaje jakiejś energii?
Uh-huh.
Nie wiem.
Ooh.
I...
<laughs>
No dobra, wypiłaś? I co mam zrobić? Na ziemię. Nie ma pompek. Nie ma. Nie ma pompek. Dlaczego? Chodź tu. A może? Chwila. Może coś się nie udało. O nie. Szkoda. Ale dobra. Zrobimy mind control dla simów, żeby się przebrali. Ale ona powinna.
No dobra. Ale nie mogę. No kurde, no. Ale hała. Dobra. Z Ice Ice Baby. O, niech będzie w piżamkę. Tak jest. I tutaj, ale ja mogę tylko biegać. Dlaczego? Bo co? Czy ja rzeczywiście muszę iść na górę? No chyba nie. No nie. No ale dobra, niech będzie.
Kinja.
I potem tego pana, tak jest, tego pana tutaj oficjalny. No, elegancko. A, bo to jest Lilith! Oh my god. No dobra. I tutaj proszę, jeszcze tutaj pani, z którą się nie lubimy. Tak jest. Niech będzie party. Party hard. Kurczę, dlaczego ja nie mam tych pompek? Szkoda. Wielka szkoda. A jak syntezuję jeszcze raz, to czy mi wyjdzie? O, Spark. No dobra. Zobaczę jeszcze raz. No i dalej nie działa. No i nie będzie działać, no. No dobra, co tu jest? Calibrate. No dobra, zróbmy to. Nic nie działa. Niestety. Dalej. O nie, ktoś umarł. Ciekawe kto. O, nie wiem, nie mam pojęcia. Może to... Dużo ludzi umarło, których znamy. Ajajaj, nawet Vlad. No cóż, mówi się trudno. Coś... Nie, nie, musimy coś zrobić. Ale nie możemy zrobić pompeczek. Czy tych. To nie są pompeczki. To są przysiady. Tak. O, gdzie to jest? Może... Nie. Tu też nie. No ja nie wiem, gdzie to jest. Poddaję się. Co ty chcesz od nas? Mind control and to clean.
Boba.
No dobra. To proszę bardzo. Coś czuję, że chyba nie da... Nie będziemy mieli awansu.
Aspa.
Nie wiem dlaczego.
Wanji. Oh, Nerva.
Nie mam pojęcia dlaczego.
Yuya. Hanabaya.
No okej, idziesz sprzątać w tym pięknym stroju.
Ami.
Nie wiem, co ci się wylosowało. <laughs> I takie rzeczy czasem się losują. No dobra, i tutaj mamy naszą satelitkę. Proszę bardzo, takie rzeczy to ja mogę.
Nibor. Yaboya.
Proszę. Czy my jesteśmy sławni? Jestem ciekawa tego też. Kurczę, ile my mamy cech! Masakra, nie? Jesteśmy jakoś sławni. Elegancko.
Kangaroo.
Dobra. Kolejny mind control. A, dobra, lecimy tutaj. Ice, ice, baby. Ale czekaj, co my musimy zrobić? Eat. Więc musi iść jeść. No dobra. Proszę. Lecimy z tym. Czy ktoś tu jeszcze jest w tym laboratorium? A ty już jadłaś? Ale ty możesz iść jeść. Też. Proszę bardzo. Rozwaliłeś? No nie, no. Dobra, wymień. Dobrze, że nic nas nie czarżują. Ty będziesz mógł też iść jeść. To jest nasz były kochanek. <laughs> Prawie wszyscy w tym świecie są naszymi kochankami. No, elegancko. Jej chyba rośnie ta złośliwość wtedy, jak to robi. Szkoda, że nie możemy tego serum zrobić dla kosiarza. Żeby go chyba przywołać albo się z nim zaprzyjaźnić. Nie wiem, nigdy tego nie testowałam. Ta, to myję, kurwa, elegancko. Elegancko. Dobra, ty też pójdziesz jeść. No, my się znamy, proszę pana? Nie. Pan jest tu nowy za Kassandrę, która niestety umarła. Tu jest jej nagrobek, jak widzicie. O, proszę, bo trafił ją prąd przez tą mikrofalę. Nie pytajcie jak, ale to jest po prostu inny wymiar. Dobra, co my tu mamy? Tobie chce się siku. Dobra, to możemy zanalizować DNA. Czy to jest tu? Dobrze, mamy DNA. Więc możemy to zrobić elegancko. O nie, ja muszę upgrade'ować moje Ice Baby, bo nie mam, żeby dać paniki. O kurde. Tak. O nie, szkoda.
Co musi być, żeby transformować Sima? Ale na kogo? Ja bym bardzo chciała to zobaczyć. O kurde. Ciekawe. Nigdy tego nie widziałam. To chyba kogoś na innego, nie? Albo jakiegoś klona czy coś. Ja wiem, że mogę swojego klona zrobić, ale tego nie zrobię, ponieważ raz, że tak powiem, to zrobiłam. Tak, powtarzam się. I nie wiedziałam, która to która, nie? <laughs>
Noah.
I musiałam to cofnąć, nie zapisywać rzeczy.
Limpina.
Znaczy, nie zapisywać mojej rozgrywki. I to był mes, nie? Bo ja nie wiedziałam, która to jest oryginalna i nawet tego nie pisało, że to jest klon. Także jeśli jesteście, że tak powiem, ciekawi, jak to wygląda, no to nie polecam. No chyba, że coś się w tym czasie zmieniło, ale dobra. O nie, czy my dostaniemy ten awans? Nie, nie dostaniemy. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Ice Baby, dobra. Czy możemy... Dlaczego ty tak syczysz na wszystkich? O, tutaj też jest jakaś nowa pani, ale bardzo ładna.
Kemple Veruja.
No, Vanessa Hiap Putra.
Muloy Sawasa.
Boże, jakie imiona. Znaczy nazwiska. Ciekawe. Ja jestem ciekawa, jak to się wszystko losuje, nie? <laughs>
Ukalu. Ah, Malne.
Dobra, macie wszyscy dostać ataków paniki.
Oh, Eva Gazi.
Żadnych pipi, tylko ataki paniki.
Anduma. Gossip.
A nie, to nie jest moja satelitka.
Jabi.
Ja swoją wzięłam, na szczęście.
Ziragua. Volmip. Flizza. Quinard.
No dobra, no następną bierz, niech weźmie. Ona nas nie lubi.
Bakinja.
Niestety. O nie! O kurczę! Dobra, jeszcze jeden dzień nas czeka. Jeszcze jeden dzień. Może postarzymy małym przy okazji? Albo się nią trochę zajmiemy. Zobaczymy. Jesteś głodna, a tego, jak on ma? Kurczę, nie pamiętam. <laughs> Nie pamiętam imion. Tevin, Boże, on tyle z nami mieszkał prawie przez całe wyzwanie, a ja nie pamiętam imion. No, to jest bardzo ciekawe. Dobrze. Pograj sobie trochę. Możesz sobie pograć. Ty dalej nie dostałeś chyba żadnego z uniwerku. Boże, te talerze mnie rozbrajają, mnie. To jest straszne. Ja nawet nie wiem, co ty tu masz. Bo ja bym chciała, żeby on poszedł na ten uniwerek. A kiedy ty masz urodziny? Za 4 dni.
Boże, co ci jest? Oh my god. Trzeba cię nakarmić. Baby care. Dobra. Piersią. A ty? Tobie chce się siku. Dobrze, to idź siku. Tak jest. I tobie też chce się jeść. Ciekawe, kto teraz będzie nam gotować. Bo Tevin był tym, jak to się nazywa? Kucharzem. No. A, i jakby coś było słychać, to ja się ruszam na krześle, także wielkie sorry. <laughs> Dobra. Ty naprawdę nie dostajesz żadnego, że tak powiem, listu z tej szkoły? A czy ja mogę to sprawdzić, czy on się dostał? Chyba mogę, nie? On coś tu gdzieś było takiego. No to poproszę. Uniwersytet. Dobra. Sprawdź status aplikacji. Ile można czekać normalnie? O nie, ty się zmieniłaś. Jeszcze masz te okropne rzęsy takie. Czy to są okulary? Oh my god. Bagują się. Dobra. Czy ja mogę tutaj się posikać? Nie. Ale czy możesz, że tak powiem, skontrolować się? Czy nie? Kontrol. Kontrola. Tak jest. Dobra, wybieramy uniwerek. Ten chyba, nie? Czy ten? To był ten. Komputer chyba. Tak. Dobra. Ostatni odcinek, a ja mu wybieram 3 czy 4. Complete 12. No dobra. Tak na do widzenia. Nie, w domu. No dobra. Zapłacimy. Matka stawia. Dobra. A, i tutaj za rachunki też. Poproszę. Proszę. A, ty sobie z kontrolą nie działasz. Nie <laughs> działasz. Nie dajesz rady. Czy możesz zrobić siku? Nie możesz. Dobra, to mam patent. A nie mogę. Nie mogę. Muszę poczekać. Niestety. A nie mogę się kąpać w deszczu? Chwila. Co tu jest? Tutaj i to jest to, Boże. A może to? Dobra, to daję.
Dobra, i może być to. Czy ja mogę się wymyć? <laughs> Boże, jak to brzmi? A, nie mogę. Nie mogę, niestety. Dobra, ty idź spać. I widzimy się rano w pracy znowu. Tak jest. Znów jesteśmy w laboratorium. Przegrałam całą nockę w domu, także chodźmy. Dobra. Czy możemy znowu kogoś skontrolować? Czy ktoś tu jest? Angela. <laughs> Nie, no Angeli nie będziemy, bo to nasza przyjaciółka i w ogóle. Ale tutaj proszę, możemy Ice Baby usiąść, chociaż i tak już siedzisz. Dobra, eksperymentuj na laboratorium. Czy to jest to? Chyba tak. Nie, to nie to. A to? To jest chyba to, tak. Dobra, to zobaczymy, czy nam to wyjdzie. Nie wiem, o co chodzi, ale nie chcę robić eksperymentów.
Hibane.
Nie wiem dlaczego. Nie wiem, o co chodzi. Coś tu nie działa. Proszę bardzo, ja chcę tutaj, żebyś eksperymentowała przez godzinę, a nie robiła jakieś fochy. <laughs> Please. Jak widać, no nie idzie to. Dajmy, nie, bo ona nas nie lubi i chyba od nas tego nie przyjmie. A może ona? No ona też nie. Dobra. Angela, mam nadzieję, że nic ci się nie stanie. A gdzie to było? Oh my god, ona jest w ciąży, więc nie mogę? No dobra, no. Niech będzie. Nawet nie wiedziałam. Aha, my się nie znamy. No dobra. Wesołe zapoznanie. Czy ktoś tu jeszcze jest w pracy? Albo dobra, zobaczmy, czy ona może... Które to jest? Z jedzeniem. Okej. Dobra, chodź. Jestem ciekawa, czy od nas weźmie. Mam nadzieję, że tak, że nie będzie żadnego...
Ishale Wasisa. Gorilla.
No okej, musisz nas słuchać, bo jesteśmy twoją szefową, nie? Czytaj książkę. Okej, ale tutaj jest ten Electrolux. A na moim nie mogę kalibrować. Nie wiem dlaczego. Dobra, idziesz? Idziesz. Idziesz powoli, sikać ci się chce. Dobra, mamy kogoś do zamrożenia. To, co ja lubię najbardziej. Proszę bardzo. <laughs> Zobaczymy, jak to będzie. Czy będzie to na stałe stała jako lodowa rzeźba? Sabrina, proszę cię.
Ajajaj, zaraz się skończy twoja praca. Proszę. Pyk. Proszę. Dobra, zamrozimy tą panią, bo tamta sobie tańczy i wiecie. O nie, za późno, moja droga. Dobra, i co tu jest? Wypij serum. My to serum mamy, żeby być mądrym. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tak, mamy to. Dobra, pijemy. Zdrowie. Chociaż i tak chyba dostaniemy awans. No dobra, nie bój się mnie. No. Jesteśmy najmądrzejsi tu. I co, czujesz się mądrzejsza? Chyba ta. A ty dalej tylko tańczysz. No dobra. I do spania. Do spania, moja droga, już się natańczyłeś wystarczająco. Ale chyba coś nie będzie działać. <laughs> Coś nie będzie działać. Nie będzie. Tak, mamy to, mamy to, będziemy najlepszym naukowcem na tym świecie. Boże, jakie ona ma okulary teraz. <laughs> Boże, jak ona wygląda! Aż sobie walnę normalnie zdjęcie, nie? Oficjalnie jesteśmy najbardziej złym naukowcem tego simowego świata. Tak jest! Na dodatek mamy ile dzieci? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedmioro dzieci z różnymi simami z tego świata. Na dodatek wypełniliśmy tą całą aspirację romantyczki. No, pierwsze pokolenie z wyzwania 7 grzechów głównych uważam za zakończone. I tak jak wam już wcześniej powiedziałam, nie mam, że tak powiem, w planach go kontynuowania. A co to jest? O kurde, musimy to skolekcjonować. <laughs> Może kiedyś mi się odwidzi. Zobaczymy. O, idą jacyś kosmici, o nasi znajomi. O, nasza pani, że tak powiem, kochanka. <laughs> Jedna z kochanek. Tak, rozmawiaj o czym? O małżeństwie, ale wiecie, ona by mogła się, że tak powiem, ożenić z kimś tam, ale dobra.
Yeftime Abasan.
No dobra, chodź i porozmawiaj z nią. Idziesz? Idziesz. Na telefonie i jesteś śpiąca. <laughs> Boże, ten jak jest ubrany.
Nibwasabu. Arakaba Apsum Vanamorg.
Masakra, nie? Masakra! No ale dobra.
Możesz sobie poflirtować. No, okej.
So.
Także ja bardzo Wam dziękuję za uwagę.
Garza.
Dajcie znać, czy wygraliście też w to wyzwanie. Mi się ono podobało, tak? Pewnie ze względu na to, że robiłam tą całą ze Strangerville akcję. Szkoda, że nie ma czegoś takiego z czymś innym na przykład, nie? Z taką historią, żeby to było można przejść. Może by było to właśnie fajne jako drugie pokolenie, bo drugie pokolenie jest żarłokiem jakoś.
Yana said.
Nie mam pomysłu po prostu i dlatego go nie kontynuuję. Także jeszcze raz dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobało to wyzwanie w moim wydaniu. Jeśli oglądaliście od początku, to dajcie znać w komentarzu.
Niara.
Będzie mi bardzo miło na serduszku. A także poproszę o subskrypcję i lajka. Jeszcze raz trzymajcie się. Do usłyszonka w następnym. Bye, bye!